Teściowa, mąż i szwagierka szykowali się na wyjazd na Malediwy, a mnie powiedzieli: ty nie jesteś naszą rodziną, głupia, zostajesz w domu. Milczałam i po prostu odeszłam. Ale gdy wrócili, teściowa wręczyła mi dokumenty kredytowe na 10 milionów, zaciągnięte na moje nazwisko. Uśmiechnęłam się i pokazałam jej coś, od czego zbladła z przerażenia. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Weronika Kowalczyk nauczyła się wcześnie, że milczenie może być tarczą, nie ciszą pełną spokoju, lecz tą ciężką, lepioną z niedopowiedzeń i zawiedzionych nadziei. Milczenie było dla niej chlebem powszednim, tłem do dźwięków klawiatury, stukotu filiżanek w porcelanie i rytmicznego, powściągliwego oddechu małżeństwa, które stało się przyzwyczajeniem, nie wyborem. Marek Dąbrowski, jej mąż, był człowiekiem, którego łatwo było lubić, ale trudniej było pokochać. Był uprzejmy, grzeczny, dbający o porządek, ale zawsze gdzieś pomiędzy swoimi potrzebami a oczekiwaniami innych, a właściwie oczekiwaniami jednej osoby – matki. Barbara Duda nie musiała podnosić głosu. Wystarczyło spojrzenie, krótkie, stanowcze, w którym odbijały się lata podporządkowania. Marek był dla niej nie tyle synem, co przedłużeniem własnej woli. Weronika znała ten wzrok. Niosła go ze sobą jak cień. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli przy stole w jadalni, Barbara wertowała kolorowe strony magazynu podróżniczego. Jej palce zatrzymały się na jednej z nich. Weroniko, odezwała się, nie odrywając wzroku od zdjęcia plaży. Są promocje na Malediwy. Marek, Oliwia i ja lecimy. Weronika nie od razu zareagowała. Dłoń, którą trzymała filiżankę z herbatą, zatrzymała się w powietrzu. Jej głos był spokojny, niemal zbyt spokojny. A ja? Barbara zamknęła magazyn z delikatnym trzaskiem, jakby to pytanie było nie na miejscu. Kochana, ktoś musi zająć się domem, powiedziała z uśmiechem, który niczego nie rozjaśniał. Z końca stołu dobiegł cichy śmiech. Oliwia Ostrowska, młodsza siostra Marka, nie kryła rozbawienia. Nie obrażaj się, Weronika. Mama po prostu chce spokojnych urodzin w rodzinnym gronie.
Słowo rodzinnym wybrzmiało z celową ostrością, jakby było granicą, którą wyznaczono bez pytania. Weronika nie odpowiedziała, jedynie skinęła głową i upiła łyk już chłodnej herbaty. Smak był gorzki. Tamtego wieczoru, gdy wróciła do swojego laptopa i przeglądała tabelki, które dawno przestały ją interesować, otworzyła pustą kartkę i napisała w rogu monitora. Niektóre wykluczenia są uprzejme, to one są najgroźniejsze. Nie była to złość. Jeszcze nie. Raczej rodzaj przebudzenia. Ona już wiedziała, że konflikt istnieje, że żyje, choć nikt go jeszcze nie wypowiedział. Choć słowa wciąż wiły się pod powierzchnią gestów. W nocy nie mogła zasnąć. Obok Marek oddychał spokojnie, ułożony jak zawsze. Na boku, twarzą do ściany. Weronika odwróciła się do niego plecami. Ich ciała nie dotykały się już od tygodni. Czułość zniknęła w rytmie dni, które mijały bez słów. Czy naprawdę nie widzisz? Szepnęła bardziej do siebie niż do niego. Następnego dnia w kuchni Barbara stała przy blacie, krojąc pomidory. Weronika weszła cicho, ale kobieta i tak od razu ją zauważyła. Dobrze spałaś? Zapytała, nie odwracając się. Wystarczająco, odpowiedziała Weronika, podchodząc do szafki po filiżankę. Przez moment obie trwały w milczeniu. Zrobiłam listę rzeczy do zrobienia na czas naszej nieobecności, powiedziała Barbara. Pies, rośliny, poczta, nic trudnego. Oczywiście, odpowiedziała Weronika. Barbara spojrzała na nią krótko, oceniająco. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Tydzień przed wyjazdem Marek zaprosił Weronikę na spacer. Rzadko to robił. Szli alejką w parku, nie mówiąc wiele. Gdy usiedli na ławce, Marek w końcu się odezwał. Nie chciałem, żeby to tak wyszło. Co takiego? Malediwy. Mama po prostu, cóż, była bardzo podekscytowana. Weronika spojrzała przed siebie na ścieżkę, gdzie dzieci jeździły na rowerach. Wiesz, co najbardziej mnie boli? Marek zamilkł. Że nawet się nie zapytałeś, czy chciałabym jechać. Przecież wiedziałem, że nie chcesz. Nie wiedziałeś, przerwała mu. Założyłeś, jak zawsze. Marek przetarł twarz dłońmi. To nie takie proste. Weronika uśmiechnęła się gorzko. Właśnie, że jest. Tylko trzeba chcieć. Na 2 dni przed wyjazdem Weronika spakowała dla nich walizki. Dla Marka też. Zawsze to robiła. Każda koszula była wyprasowana, każda skarpetka sparowana. Na samą górę położyła małą karteczkę. Krótką, 3 słowa. Nie jestem służącą.
Nie miała już potrzeby krzyczeć. Cisza była bardziej wymowna. Kiedy wchodzili do taksówki wiozącej ich na lotnisko, Barbara rzuciła przez ramię: Nie zapomnij podlewać storczyków. Weronika stała w drzwiach, obserwując, jak zamykają się za nimi drzwi auta. Nie pomachała, nie uśmiechnęła się. Wróciła do środka i zdjęła z półki ramkę ze zdjęciem ślubnym. Spojrzała długo na swoją twarz sprzed lat. Dziewczyna ze zdjęcia miała w oczach nadzieję. Ta nadzieja dawno już wygasła. Włożyła ramkę do szuflady. Wieczorem usiadła przy biurku. W otwartym dokumencie pojawiły się nowe słowa. Cisza to niepokój. Czasem to tylko narzędzie dominacji. W pokoju panował spokój, ale wewnątrz niej coś zaczynało się poruszać. Jak pęknięcie w lodzie, niepozorne, ale zwiastujące lawinę. Następnego dnia nie spodziewała się nikogo, a jednak o godzinie 14:07 ktoś zadzwonił do drzwi. Spojrzała przez wizjer. To była kobieta, obca. Trzymała w dłoni kopertę. Pani Weronika Kowalczyk? Weronika otworzyła drzwi niepewna. Tak. W czym mogę pomóc? Kobieta podała jej kopertę. To sprawa rodzinna. Proszę to przeczytać, najlepiej dziś. Nie zdążyła zapytać o więcej. Kobieta już schodziła po schodach. Weronika zamknęła drzwi. Przez chwilę patrzyła na kopertę. Nie było na niej nadawcy. Zadrżała, nie wiedząc jeszcze, że to, co zaraz przeczyta, będzie początkiem końca wszystkiego, co znała. Zanim otworzyła, spojrzała na swój odbicie w szybie drzwi. Cokolwiek to jest, szepnęła. Jestem gotowa. 2 dni po ich wylocie mieszkanie wydawało się inne. Nie większe naprawdę, lecz jakby powietrze, to, którego nikt już nie dzielił z nią spojrzeniem ani słowem, rozciągnęło ściany. Weronika czuła pustkę, ale nie tę, której się boi, tylko taką, która zaczyna mówić. Spała spokojnie, po raz pierwszy od dawna, dopóki nie rozległ się dźwięk telefonu. Wzięła komórkę z szafki, przetarła oczy i spojrzała na ekran. Bank PKO SA. Złożono wniosek o kredyt 10 tysięcy złotych. Czy to pani? Na moment myślała, że źle widzi. 10 milionów. Powtórzyła w myślach te cyfry. Każda z nich brzmiała jak uderzenie w czaszkę. Poczuła, że serce zwalnia. Co to ma znaczyć? Wyszeptała. Wiedziała, że to nie przypadek, nie po tym wszystkim. Jej instynkt już wcześniej ostrzegał, tylko ona wolała milczeć, bo milczenie było łatwiejsze niż prawda. Nacisnęła ikonę połączenia.
Dzień dobry, tu Weronika Kowalczyk. Otrzymałam wiadomość o kredycie na moje nazwisko. To nie ja. Jej głos był pewny, spokojny, choć ręka drżała. Po chwili usłyszała głos kobiety po drugiej stronie, ciepły, ale rzeczowy. Dziękujemy, pani Weroniko. Wniosek złożono w oddziale przy ulicy Karmelickiej. Zgłosimy próbę oszustwa. Proszę się nie martwić, zajmiemy się tym. Kto to zrobił? Zapytała odruchowo. Nie mogę jeszcze powiedzieć, ale proszę przyjść jutro do oddziału. Zweryfikujemy podpisy. Jak pani ma na imię? Zapytała po chwili. Emilia. Emilia Wojciechowska. Dziękuję, Emilio. Weronika rozłączyła się i przez kilka sekund patrzyła w ekran, jakby chciała, żeby litery zmieniły się w coś innego, coś bardziej logicznego. Następnego dnia szła do banku wolno, nie dlatego, że się bała, ale dlatego, że każdy krok był jak odliczanie. W środku czuła się obco. Marmurowe ściany, zapach toneru i cisza, w której słychać było tylko drukarki. Usiadła naprzeciw Emilii, która już na nią czekała. Kobieta miała włosy spięte w ciasny kok i oczy, które potrafiły współczuć, nawet kiedy mówiły o paragrafach. Pani Weroniko, oto kopia wniosku. Położyła przed nią kartki. Weronika spojrzała na nie. Na końcu, tuż pod danymi, widniał podpis. Jej imię i nazwisko, ale litery były obce. To nie mój podpis, powiedziała cicho. Nigdy tak nie piszę litery W. Emilia skinęła głową. Wiem, już po pierwszym spojrzeniu byłam pewna, ale procedura wymaga, żebyśmy to oficjalnie potwierdzili. Weronika przytaknęła. Czy wiadomo, kto przyniósł dokumenty? Emilia zawahała się. Wniosek złożył mężczyzna, średniego wzrostu, około 40 lat. Podał się za męża. Słowo mąż spadło jak kamień. Weronika wbiła wzrok w blat biurka. Przez chwilę nie mogła złapać oddechu. Czy powiedział coś jeszcze? Że to wspólny kredyt inwestycyjny na remont posiadłości. Jakiej posiadłości? Zapytała Weronika z pustym uśmiechem. My nie mamy żadnej posiadłości. Emilia spojrzała na nią współczująco. Czasami ludzie... Zaczęła, ale urwała, widząc jej spojrzenie. Nie tłumacz mi ludzi, Emilio. Weronika wzięła głęboki oddech. Proszę tylko powiedzieć, co mam zrobić. Zgłosić sprawę policji i przyjść do nas z dowodem tożsamości. Zabezpieczymy dane. Weronika kiwnęła głową. Dziękuję. Gdy wyszła z banku, czuła się, jakby zostawiła tam część siebie. Nie tę naiwną, tę, która jeszcze wierzyła w cokolwiek wspólnego. W domu długo siedziała przy biurku.
Stosy dokumentów, faktury, potwierdzenia przelewów. Zaczęła układać je w równe stosy. Każdy z nich był świadectwem jej pracy, oszczędności, rozsądku. Zadzwoniła do Józefa Nowaka, starego znajomego, prawnika, który niegdyś pomógł jej w sprawie spadkowej po ojcu. Weronika! Jego głos był zachrypnięty. Minęło sporo czasu. Tak, i znowu potrzebuję twojej pomocy. Ktoś próbował wziąć kredyt na moje nazwisko. Kto? Zawahała się. Wiedziała, że to pytanie zmienia wszystko. Zgadnij. Po drugiej stronie zapadła cisza. Słychać było tylko szelest kartek. Przygotuj dokumenty mieszkania. Wszystko, co zapłaciłaś. Banki lubią papier, nie emocje. Zawsze to mówiłeś, bo to prawda. Weroniko, jego głos złagodniał. To, że wciąż wierzysz ludziom, nie jest twoją winą, ale teraz musisz być twarda. Kiedy odłożyła słuchawkę, spojrzała na swoje ręce. Drżały. Nie z lęku, z rozczarowania. Ile lat wierzyła w nas? Ile razy mówiła my, gdy w rzeczywistości wszystko było jego? Otworzyła szafkę z dokumentami. W każdym akcie własności, w każdym potwierdzeniu figurowało nazwisko Marek Dąbrowski. Jej imię pojawiało się tylko tam, gdzie trzeba było podpisać się pod rachunkiem. Poczuła chłód w piersi. Nie zimno ciała, lecz prawdy, która wreszcie przebiła się na powierzchnię. O 19:00 zadzwonił dzwonek do drzwi. Weronika podniosła wzrok z nad papierów. Nikt nie miał przychodzić. Otworzyła. Na progu stał listonosz. Pani Weroniko Kowalczyk? Tak. Przesyłka polecona, proszę podpisać. Podpisała, odebrała kopertę i zamknęła drzwi. Na kopercie widniał znajomy charakter pisma. Barbara Duda. W środku były dwa dokumenty, akt notarialny i krótki list. Weroniko, musieliśmy działać szybko. Marek nie chciał cię zranić, ale wiesz, że majątek rodzinny nie może przepaść. Nie rób scen. To tylko formalność. Barbara. Weronika czytała te słowa kilka razy. Każde zdanie było jak rana, formalność, słowo, które zniszczyło lata życia. Usiadła w ciszy. Zegar w salonie tykał monotonnie. Spojrzała na kartki rozrzucone wokół siebie. Wzięła długopis i zapisała w notesie: nie jestem częścią ich rodziny. Jestem przeszkodą w ich dziedzictwie. Po raz pierwszy poczuła, że nie chce już walczyć o to, co należało do przeszłości. Spojrzała na telefon. Na ekranie migała nowa wiadomość. Od numeru, którego nie znała. Jeśli chcesz poznać prawdę o Marku, przyjdź jutro na ulicę Sławkowską 22 samotnie.
Weronika przez chwilę nie oddychała. To był moment, w którym wszystko zaczynało się układać w coś większego. Coś, czego jeszcze nie rozumiała, ale wiedziała, że musi tam pójść. Powoli złożyła papiery, wstała i spojrzała w lustro. Jej odbicie wyglądało inaczej, jakby z oczu zniknęła miękkość, a pojawiło się coś nowego. Determinacja. Czas na odpowiedzi, powiedziała do siebie cicho. Kiedy Barbara, Marek i Oliwia wrócili z Malediwów, wnosili ze sobą zapach obcych miejsc i niefrasobliwość, której Weronika nie potrafiła już znieść. Ich śmiech rozlewał się po mieszkaniu jak nieproszony gość. Wchodząc, Barbara rzuciła torbę na fotel i westchnęła teatralnie. Wiesz, Weroniko, zaczęła tonem, jakim matki mówią do dzieci, które coś przegapiły. Tamta woda jest tak przejrzysta, że widać dno. Weronika, stojąc przy drzwiach kuchni, odpowiedziała bez uśmiechu. Nie każde dno warto oglądać. Barbara zmrużyła oczy, jakby chciała coś dodać, ale zrezygnowała. W pokoju zapadła cisza. Marek udawał, że przeszukuje walizkę, a Oliwia przeglądała zdjęcia w telefonie, powtarzając: jakie to piękne. Wieczorem usiedli do kolacji. Stół, ten sam, przy którym kiedyś śmiali się z drobiazgów, teraz był polem walki. Barbara rozłożyła przed sobą niebieską teczkę. Jej ruch był spokojny, precyzyjny, jakby przygotowywała się do podpisania kontraktu, nie rozmowy rodzinnej. Tu podpisz, powiedziała, przesuwając dokument w stronę Weroniki. Weronika spojrzała na kartki. Co to jest? Barbara poprawiła się na krześle. Kredyt rodzinny, formalność, pomoże wszystkim. Wszystkim? Powtórzyła Weronika, nie dotykając papieru. Tak, Marek ma nowe plany inwestycyjne, Oliwia zaczyna kurs, ja... Wiesz, jak to jest. Rodzina musi się wspierać. Weronika przesunęła dokumenty do siebie i zaczęła je czytać, linijka po linijce, numer po numerze. Nagle poczuła, jakby czas się zatrzymał. Formularz był identyczny z tym z banku. Te same pola, te same sformułowania, ta sama sekcja podpisów. I ten sam podpis fałszywy. Podniosła wzrok. Barbara, to twoje pismo. Nikt się nie poruszył. Nawet powietrze wydawało się cięższe. Marek pobladł. Oliwia odłożyła widelec, który z brzękiem uderzył o talerz. Nie przesadzaj, odezwała się Barbara tonem, w którym zabrzmiało napięcie. Rodzina sobie ufa. Ufa? Weronika powtórzyła powoli, jakby smakowała słowo, które nagle straciło sens.
Ufa komu, Barbara? Tobie? Bo ja właśnie dowiedziałam się, że moja rodzina próbowała mnie okraść. Marek odchrząknął. Weroniko, może po prostu źle to rozumiesz. Naprawdę? Przerwała mu. Bo mam dokumenty z banku. I wiesz, co tam pisze? Że wniosek o kredyt złożono w waszym imieniu. W moim imieniu. Barbara odwróciła wzrok. Oliwia wstała, jakby chciała coś powiedzieć, ale zabrakło jej odwagi. Weronika odeszła od stołu. Poszła do pokoju, po chwili wróciła z własną teczką, grubą, ciężką, pełną kopii, pism i wydruków. Rozłożyła je przed nimi. Oto dowody. Bank potwierdził oszustwo. Policja już ma sprawę. A to, wskazała na stertę dokumentów, potwierdzenia wszystkich wpłat za mieszkanie. Moje pieniądze, moje przelewy. Barbara otworzyła usta, ale nic nie powiedziała. Oliwia patrzyła w blat. Marek spuścił głowę. Więc co teraz? Spytał cicho. Chcesz nas zniszczyć? Nie, odparła Weronika. Chcę tylko, żeby prawda miała imię. Barbara uderzyła dłonią w stół. Ja chciałam dobrze. Dla siebie, odparła Weronika. Nie dla mnie. Zapadła długa, gęsta cisza. Oliwia po chwili odezwała się szeptem. Przepraszam, Weronika. Ja nie wiedziałam. Mama mówiła, że to tylko formalność. Teraz już wiesz, odpowiedziała spokojnie Weronika. Marek w końcu podniósł wzrok. Jego twarz była zmęczona, jakby całe lata podporządkowania wreszcie zaczęły go dusić. Porozmawiajmy, proszę. Bez krzyków. Weronika spojrzała mu prosto w oczy. Porozmawiamy, ale nie o kredycie. O tym, co zostało między nami. Wstała od stołu. Marek też wstał, jakby chciał ją zatrzymać, ale nie miał już prawa dotknąć jej dłoni. Barbara nagle wyszeptała. Myślisz, że cię nie kochałam? Myślę, że kochałaś kontrolę, odpowiedziała Weronika. I to z nią teraz zostaniesz. Oliwia wytarła łzy. Marek stał nieruchomo, jak ktoś, kto wreszcie zrozumiał, że wszystko, co miał, przestało istnieć. Weronika podniosła teczkę, odwróciła się i ruszyła w stronę drzwi. W progu zatrzymała się na chwilę. Jutro składam pozew o rozwód, powiedziała spokojnie. Nie będę poręczycielką waszych długów, ani w banku, ani w życiu. Nikt się nie odezwał. Wyszła, zamykając za sobą drzwi, które przez lata były jej więzieniem. Kiedy ich zamek kliknął, cisza, jaka zapadła, była cięższa niż jakiekolwiek słowo. W mieszkaniu po drugiej stronie ulicy paliło się światło. Weronika weszła, odkładając teczkę na stół. Jej przyjaciółka Natalia siedziała przy biurku.
Wyglądasz, jakbyś właśnie wróciła z wojny, powiedziała. Bo wróciłam, odparła Weronika, siadając. Natalia nalała jej herbaty, ale Weronika jej nie tknęła. Co teraz zrobisz? Spytała cicho. Teraz? Weronika spojrzała przez okno. Teraz zaczynam od nowa, ale zanim to zrobię, muszę jeszcze coś załatwić. Co takiego? Weronika otworzyła notes. Na pierwszej stronie wciąż widniało zdanie sprzed tygodni. Niektóre wykluczenia są uprzejme, to one są najgroźniejsze. Przesunęła palcem po słowach, a potem dopisała pod nimi jedno zdanie. Niektóre prawdy wymagają odwagi, której bałam się mieć. Podniosła wzrok. Muszę wrócić na Sławkowską. Ktoś tam czeka z odpowiedziami. Minęły miesiące. Niektóre sprawy kończą się w sądzie, inne w człowieku. Sprawa kredytowa została zamknięta. Urzędowo. Próba oszustwa potwierdzona. Brak strat finansowych. Papier mówił jedno, wszystko w porządku, ale Weronika wiedziała, że to tylko połowa prawdy. To, co się zmieniło, nie widniało w aktach ani w raportach policyjnych. Zmiana była w spojrzeniu. W tym, że gdy patrzyła w lustro, już nie szukała tam zgody, tylko siebie. Pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie, zadzwonił domofon. Kowalczyk? Barbara Duda. Weronika zawahała się przez sekundę, ale nacisnęła przycisk. Drzwi się otworzyły. Barbara stała w korytarzu, jakby czas z niej zszedł. Bez makijażu, z twarzą poszarzałą nie od wieku, lecz od czegoś głębszego, zmęczenia sobą. W rękach trzymała gruby pakiet dokumentów w gumce recepturce. Nie przyszłam po przebaczenie, powiedziała od razu, jakby bała się, że zostanie wyrzucona, zanim zdąży wyjaśnić. Przyszłam po pomoc. Weronika nie odpowiedziała. ZUS, jakieś składki, jakieś druki. Barbara pokazała drżące dłonie. Nie umiem tego wypełnić. Weronika przyglądała się jej długo. To nie była kobieta, która jeszcze niedawno mówiła, rodzina sobie ufa. Ta Barbara była cicha, prawdziwa i po raz pierwszy bez zbroi. Wejdź, powiedziała w końcu. Usiadły przy stole. Pracowały godzinami. Długopisy sunęły po kartkach, daty były przepisywane z dowodów, PESEL wstawiane ostrożnie, cyfry nie myliły się tym razem. Między kolejnymi formularzami panowała cisza, ale była inna niż kiedyś. Nie była murem, była przestrzenią. W pewnym momencie Barbara odłożyła długopis. Wiesz, całe życie myślałam, że kto naciska, ten żyje, że kontrola to dowód, że się kocha, a to był tylko strach. Weronika spojrzała na nią bez gniewu. Strach też trzeba kiedyś spłacić. Barbara przytaknęła. I spłacam.
Wiesz, dziś pierwszy raz czuję, że to, co robimy, jest uczciwe, że proszę, a nie wymuszam. Dobrze to czujesz. Barbara odetchnęła głęboko, jakby zrzuciła ciężar, który nosiła od lat. Złożyła papiery. Nie płakała. Weronika też nie. Ale w ich milczeniu była prawda, która nie potrzebowała łez. Kilka dni później zadzwonił telefon. Weronika odebrała bez sprawdzania, kto dzwoni. Weronika? Tu Oliwia. Głos był inny, pewniejszy. Znalazłam pracę, powiedziała szybko. W biurze rachunkowym. Nic wielkiego, ale sama. Bez mamy, bez Marka. Chcę żyć po swojemu. To dobrze, odpowiedziała Weronika. Błąd nie jest porażką, jeśli potrafisz z niego wstać. Dzięki, że nie zamknęłaś drzwi na zawsze. Tylko te, które trzeba było. Wieczorem ktoś zapukał. Nie domofon, nie telefon. Ręka na drewnie. Dwa uderzenia, potem trzecie, cichsze. Weronika otworzyła. Marek stał na progu. Bez kwiatów, bez przeprosin wypisanych w oczach, tylko on, zgubiony i cichy. Nie wiem, jak wrócić, powiedział, ale wiem, jak nie chcę już żyć. Weronika nie odwróciła wzroku. Zacznij od siebie, potem zobaczymy. Marek skinął głową. Nie prosił, nie błagał. Wiedział, że nie ma już obietnic, które wystarczą. Odwrócił się i odszedł. Tym razem zamknął drzwi powoli, cicho. Weronika usiadła przy stole. Otworzyła stary zeszyt, ten sam, w którym wszystko się zaczęło. Kartki były pełne notatek, zdań zapisanych nocami. Ale teraz dodała jedno nowe. Nie podpisałam. Nie tylko papieru, ale i cudzych decyzji. Nie potrzebowała już więcej dowodów. Miała siebie. Godność nie była dla niej już obroną. Była początkiem. Nie było oklasków, nie było publiczności, nie było zwycięzców ani przegranych. Byli tylko ludzie, prawdziwi. Tacy, którzy w końcu zrozumieli, każdy na swój sposób, że miłość bez granic staje się długiem, a przebaczenia nie dostaje się na kolanach, zdobywa się je zmianą. W mieszkaniu panował spokój. Na półce pomiędzy książkami a segregatorami leżała biała koperta. Na niej jedno słowo: spłacone. Nie chodziło o pieniądze, chodziło o przeszłość.